Kilka informacji o Roniku, czyli naszym maczku. Jak ja się cofam, żeby na niego spojrzeć, to on staje, bo on nie jest pewien, czy przypadkiem ja gdzieś za winkla nie wyskoczę z jakąś strzykawką pełną jakiegoś płynu odżywczego, z jakąś kapsułką, którą trzeba wycisnąć do pyszczka. No po prostu z jakimiś niepożądanymi rzeczami, które się Makiemu nie podobają. W związku z tym on idzie, on wyszedł sobie, no wygląda nawet dosyć rzeźko, ale dystansuje się, obawia się, jakie pomysły ja będę znowu miała, dlatego nie chcę zanadto podchodzić do niego. No, no, no nie chcę po prostu, żeby on się, <laughs> żeby on nam zwiał, no krótko mówiąc. No, funkcjonujemy w tej chwili z Makim w ten sposób, że się kiwamy. Ja to tak nazywam. Kiwamy się w ten sposób, że ja próbuję na swoje, a Maki się temu opiera. No niestety to jest trudny czas dla pieska, dla nas, ponieważ trzeba mu podawać kroplówki, leki, preparaty. On tego nie chce przyjmować. No on jest w dosyć dużym obecnie dyskomforcie, ale to jest sytuacja, w której ratujemy mu życie. Nie możemy odpuścić, bo jeśli mu tego nie podamy, no to Maki po prostu nie będzie miał szans. Ale widać, że się nie czuje za dobrze, bo to oczko jest takie, no, przygaszone oczko. No, Maczku kochany. Ojej, no ale chętnie idzie. No, no, no są takie sprzeczne sygnały właściwie, jeśli chodzi o samopoczucie Maka. No już nam się wydaje, że się źle czuje, a tu na przykład zje yy, kawałek mięska z ryżem, no i już ta nadzieja znowu wraca. No, no nie jest taka prosta ta obserwacja przy niewydolności nerek. Najważniejszym na pewno czynnikiem i informacją dla nas są wyniki badań. A zalecenie jest takie, że te wyniki badań ponowimy. Ponowimy je po siedmiu dniach podawania kroplówki e, o no powiedzmy tej zwiększonej pojemności, którą zalecił doktor. No i wówczas będziemy coś więcej wiedzieć. No ale na razie się męczymy, nie Maczku? Ze sobą przede wszystkim, bo Maki śpi spokojnie, jest taki wyciszony, no nic nim takie nie, nie wstrząsa nim jakieś takie y, samopoczucie, które by mogło być alarmujące. No teraz on nie wygląda za dobrze, bo też wyszedł z ciepłego pomieszczenia na zewnątrz, więc trochę jest mu zimno. Ale chętnie idzie, bo gdyby było źle, to by po prostu nasz Maczek w ogóle nie szedł. No to i co, chłopaki? Rym cym cym?